Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest, co zrobić, kiedy wychodzi nam brzydki kąt przy liczbie zespolonej. E, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie. Wystarczy Wam kartka papieru i coś do pisania. Moi drodzy, temat filmu zdarzający się dosyć często, zwłaszcza na kolokwiach, kiedy stajemy przed pytaniem, co zrobić, gdy wychodzi nam przy postaci trygonometrycznej jakaś przedziwna wartość sinusa i kosinusa. Co mam na myśli, mówiąc dziwna wartość sinusa i kosinusa? E, przede wszystkim wrócę do tego, że jeżeli mamy liczbę zespoloną z i mamy x plus y, ustaliliśmy, że tak będziemy zapisywać, i liczymy sobie, prawda, że kosinus, przyjmijmy, że ten nasz szukany kąt jest phi, to mamy tam potem x przez moduł, prawda? I mamy sinus phi, to jest y przez moduł. I chodzi mi głównie o, o to, o tego kosinusa i o tego sinusa. Jeżeli liczycie to ze wzorów, a nie z wykresu, chociaż z wykresu też czasami wychodzą dziwne wartości, zaraz o tym powiem. I teraz y, normalne wartości, mówiąc wprost, to są takie, które ograniczają się do zera, plus minus jeden, plus minus pierwiastek z dwóch przez dwa. Co my tam mamy? Plus minus pierwiastek z trzech przez dwa. E, możemy jeszcze mieć plus minus jedna druga. I chyba to wszystkie. To są te, które macie w tablicach waszych. Oczywiście nie ujemne, ale dodatnie, które poznaliście w liceum i do których jesteście przyzwyczajeni i wiecie, że to są czasami wielokrotności, czasami można e, kątów, które znacie, trzydzieści, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. E, I wiecie, co zrobić, tam można je czasami ze wzorów redukcyjnych powiększyć, pomniejszyć, ale co się stanie, kiedy wyjdzie Wam jakaś totalnie inna wartość niż te? Co wtedy? No dobra, no to wyobraźmy sobie przykład. Mamy z równą jeden dodać dwa i. No i zaczynamy działanie. Powiedzmy, że robimy to ze wzorów, nie z wykresu. Czyli widzimy, że kosinus phi to będzie x, czyli jeden. Moduł naszej liczby z szybciutko sobie tu policzymy, to jest pierwiastek z jeden dodać cztery, czyli pięć. Czyli to będzie jeden przez pierwiastek z pięć, no czyli pierwiastek z pięć przez pięć. Nie będę już y, niewymierności usuwać, a sinus to będzie dwa przez pierwiastek z pięć. I co teraz zrobić?
Nie ma tego, to nie jest to, co występuje. I teraz, po pierwsze, jeżeli obie wartości sinusa i kosinusa wychodzą Wam dodatnie, jest ok. Wystarczy, że weźmiecie sobie kalkulator naukowy i jeżeli macie formułkę, tam zazwyczaj jest napisana jako kosinus do minus pierwszej, to robicie tak, że robicie sobie phi równa się kosinus do minus pierwszej z jednej, jeden przez pierwiastek z pięciu lub też arcus cosinus i to samo robicie tu. I wychodzi nam, zaraz zobaczymy tak z ciekawości, bo tutaj nie będziemy strzelać, że to jest jeden przez pierwiastek z pięciu. Ups, jakiś nawias nam się tutaj wstawił. No i wychodzi nam, że to są, moi drodzy, sześćdziesiąt trzy przecinek cztery stopnie. Czyli widzimy, że to jest sześćdziesiąt trzy przecinek cztery stopnie. I teraz spróbujmy to samo zrobić. Przy sinusie jeszcze tutaj warto y, mieć na uwadze to, czy mamy kalkulator ustawiony na radiany, czy na stopnie. Zaraz się okaże. O, tutaj mamy, wychodzi ta sama wartość. E, I generalnie e, sytuacja jest taka, e, że tu wychodzi nam jakiś kąt i jest ok. Jest naprawdę w porządku e, i to jest odpowiedź. Oczywiście zależy od wykładowcy, czy chce od Was wartość przybliżoną, czy chce, żebyście zostawili w takiej formie arkusa. E, Musicie się dowiedzieć, natomiast tak sobie radzimy, gdy mamy obie wartości dodatnie. Dlaczego? Bo wówczas my wiemy, że nasz kąt leży w której ćwiartce? No, jeżeli my tę liczbę zapiszemy w postaci pary uporządkowanej, czyli tak jak mówiłam, x i y, czyli to jest po prostu jeden, dwa, czyli to jest punkt o współrzędnych jeden, dwa i narysujemy go sobie tutaj na układzie jako x i y, no to faktycznie tutaj jest nasze z, wychodzi nam, że ma, jest to w pierwszej ćwiartce, czyli nasza odpowiedź jest zgodna z prawdą. Mniej więcej to są sześćdziesiąt trzy stopnie. Ale kurczę, problem pojawia się, kiedy te wartości są albo ujemne obie, albo mieszane. Co wtedy? Sprawdźmy. Weźmy sobie podobny punkt z, tylko weźmy minus jeden dodać dwa i. No to my wiemy, że to jest we współrzędnych minus jeden i dwa. I warto, zanim zaczniecie szukać funkcji odwrotnych, zobaczyć, która to jest ćwiartka, bo jeżeli weźmiecie na przykład w tym wypadku sinusa, sinus będzie dodatni. Sinus będzie miał tyle co wcześniej, czyli dwa przez pierwiastek z pięciu, ale kosinus będzie ujemny.
Będzie minus jeden przez pierwiastek z pięciu. I jeżeli zaczniecie od sinusa, bo stwierdzicie, że jest łatwiej, to może się okazać, że dostaniecie ten sam kąt, ale to nie będzie ta liczba w ogóle. Dlaczego? Zaznaczcie ją sobie w układzie współrzędnych. Minus jeden i dwa leży w drugiej ćwiartce, a nie w pierwszej. I dostaniecie błędny kąt. Dlatego proszę uważajcie z tym, bo jest to kąt rozwarty. Tu jest nasze phi. I wtedy trzeba zastosować naszą sztuczkę, która polega na tym, że szukamy trójkąta prostokątnego, czyli tu jest nasze Z. Szukamy trójkąta prostokątnego, czyli on jest tu. Mamy długości boków jeden oraz dwa. Widzimy to. I szukamy tego kąta najpierw. Tego o. Jeżeli znajdziemy ten kąt, nazwijmy go alfa, a my wiemy, ile ten kąt wynosi. Bo wiemy, że na przykład sinus alfa to jest dwa przez pierwiastek z pięciu, bo jego przeciwprostokątna to jest inaczej moduł z liczby zespolonej, czyli to jest pierwiastek z pięciu. Więc mogę łatwo powiedzieć, że alfa to jest ten kąt, który wyszedł mi tutaj, prawda? Bo już szukaliśmy. Proszę przypomnieć sobie, że tutaj było to samo, czyli to jest sześćdziesiąt trzy przecinek cztery, czyli to jest w przybliżeniu sześćdziesiąt trzy przecinek cztery. Jeżeli ja wiem, ile tutaj jest, to czerwone, to ja wiem, ile jest tutaj, bo wystarczy, że ja teraz co zrobię? Od stu osiemdziesięciu, bo tu jest sto osiemdziesiąt w całości, odejmę moje alfa. Czyli mam sto osiemdziesiąt odjąć alfa, czyli odjąć sześćdziesiąt trzy przecinek cztery. I dzięki temu przybliżoną, troszeczkę zaokrągloną, ale dostanę jako taką wartość mojego kąta, brzydkiego kąta. Dlatego proszę mieć na uwadze to rysowanie. Jeszcze raz Was proszę, żebyście y, starali się jak najwięcej w liczbach zespolonych wyrysowywać, wtedy to wszystko lepiej widać, ze wzorów nie widać kompletnie nic. I łatwo się pogubić. No dobrze, czyli wiecie co robić, uważajcie na te funkcje odwrotne. Jeżeli macie pytania, piszcie do nas i zapraszam do następnego filmu.